Cześć wszystkim, to jest sampelek filmowy z kamerki Nextbase'a. Możecie zobaczyć, jak się spisuje kamerka tutaj z przodu i kamerka z tyłu przy jednoczesnym nagrywaniu. Kamerkę można zdemontować w każdym momencie, ale wtedy od początku jakby cały film się nagrywa. Więc zobaczcie, jak jakościowo łapie ta kamerka z tyłu. Najpierw filmik z podglądu tutaj z kamerki z przodu, z kokpitu. Przy okazji też możecie ocenić, jak wygląda audio, jak słychać audio. I zaraz zobaczycie w pełnej krasie, jak kamerka się spisuje w ciągu dnia. Godzina 16:03, czyli najgorszy moment, bo całe miasto jedzie do domu. Także stay tuned. No i teraz sobie będzie leciała muzyczka.
I'm lost between bridges, caught up in the maze. I can't see the beginning or the end of my days. I'm reaching for answers, holding on to my gaze. I need a little less thunder and a little more rain. Two sides of the aisle and nothing to show. I've been running down the mile, but I've got nowhere to go. I'm holding my breath, hoping for something to change. I need a little less thunder and a little more rain.